Oby to nie było nic groźnego. Nowotwór jest złośliwy i zaatakował kilka narządów. Nic nie dało się zrobić. Umrze. Proszę powiedzieć, ile jej zostało życia. Nie wiem dokładnie, ale niewiele. Twoja matka umrze wkrótce. Wciąż jest pod wpływem narkozy. Przyjdę, jak tylko ją odwiedzą do pokoju. Mogę coś dla ciebie zrobić? Moja mama jest chora na raka i umiera. Właśnie cię szukałem. Jestem. Lubię mieć cię przy sobie. Mm -hmm. Twój przyjaciel wciąż tu jest? Tak. Chciał już chwilę, ale Roberta i ciotka przekonały go, żeby został. Chodźmy do niego. Przepraszam, że przychodzę o tej porze, ale powiedział pan, żebym wpadł, jak będę coś wiedział. Chodziło o Carlosa, faceta, którego podwieźliśmy do pięknej. Alfonsina mówi, że zna się na winoroślach. Oglądał je bardzo dokładnie. Wiedziałem, że kłamie. Według umowy, ten zbiór już jest pański, tak. Ale teraz chce haciendy, a przez niego Linares może zmienić decyzję. Wszystko ma swoją cenę. Być może piękna będzie droższa, ale dla pana to żaden problem. Jasne, że nie, ale nie znoszę komplikacji. Powiedz Alfonsinie, żeby go pilnowała. Niech się z nim zaprzyjaźni i pociągnie go za język. Informacja to władza, a ja muszę wiedzieć, co się dzieje w pięknej. Czasami myślę, że nie jestem Ciebie wart. Jesteś dobrą żoną i dobrą kobietą, choć nie mogłaś mi dać dzieci. Jesteś doskonała Kariną. Może właśnie dlatego nie mogę Cię kochać tak, jak na to zasługujesz. Nawet nie wiesz, jak siebie za to nienawidzę. Tak, wiem, że jest późno, mecenasie, ale nie mogę czekać. Muszę się z panem spotkać jutro rano. Nie mogę czekać ani dnia dłużej. Nie, to nie dotyczy firmy mojego męża. Ale dla mnie to sprawa życia i śmierci. Dobrze, spotkamy się tam. Tylko tego brakowało, żeby Renata i Roberta, i Renata i Roberta pracowały w cholernym ośrodku Rechiny. Ta kobieta cię opętała, Rafaelu, no Hieronim umiał się jej oprzeć, przemów mu do rozumu. Zachowaliśmy to w tajemnicy, żeby ci zrobić niespodziankę. I to jaką? Nie dość, że profesor zjawił się na przyjęciu, to okazało się, że chodzicie ze sobą. Ja też nie sądziłem, że tak szybko znajdziesz dziewczynę, która w dodatku jest twoją przyrodnią siostrą. Moja siostra nigdy nie traci czasu. Dobrze robi. Ze mną na pewno go nie straci, prawda? Przepraszam. Eh, voy por un quizás. ¿Y del cotaquila? ¿Quieren una? Profe. No, no, yo estoy bien. Gracias. Estoy bien. No me tarde. Cieszę się, że zostałeś, bo choć nie chcesz słuchać, i tak udzielę ci wyjaśnień. Daj mi swój telefon albo adres mailowy. Adriano, wybacz Renato. Nie martw się, nie powiem Matiasowi, że mnie pocałowałaś, że czekałaś na jakiegoś faceta i że podałaś mi fałszywe imię. Nie zrobię tego. Powiedz mu, jeśli chcesz, ale najpierw posłuchaj. Nic nie powiem Matiasowi. Robię to dla niego. Nie chcę mu sprawić przekrości. I tak dość szybko zda sobie sprawę, że nie jesteś szczera. Ja go nie oszukuję. To, co zaszło między Tobą a mną, wydarzyło się zanim zaczęłam z nim chodzić. Skoro nie masz nic do ukrycia, powiedz mu o tym. Z jakiegoś powodu, którego jeszcze nie rozumiem. Ilekroć Cię widzę, moje życie się komplikuje. Wiem, że o to nie dbasz. Ja też nie powinnam się I tym przejmować, nie ale nie chciałabym, żebyś miał o mi mnie fałszywe mniemanie. Naprawdę? Tym bardziej, że ty też nie byłeś zbyt uczciwy. Jak to? Dlaczego chodzisz z Robertą i nikomu o tym nie powiedziałeś? Wybacz, ale Matthias już o tym wie. Milczenie było uzasadnione. Bo chciałem mu zgotować niespodziankę. Moje kłamstwa też miały uzasadnienie. Jakie? Zresztą podrywałeś mnie w barze kłamczucha. Nie kłamie. Ty pierwsza mnie pocałowałaś. Ja chciałem cię tylko przeprosić za to, że wziąłem cię za złodziejkę. Wybacz, ale nie tak było. Pyszne przekąski. Nie martw się, wkrótce zobaczysz. Nie mogę się doczekać, przedstawienia. Ja też. Upokorzę Renata tak, jak ona mnie. Dzwonimy się później. Miłej zabawy. I co? Czas na niespodziankę. Będziesz ze mnie dumna. Zawsze byłam z ciebie dumna. Ale po tej niespodziance porozmawiamy o Matijasie. Po co? Gdy ośmieszysz już siostrę, postarasz się, żeby zakochał się w tobie. Mówiłam ci, że on mnie nie interesuje. Pomagam ci skłócić go z Renatą, ale nie wymagaj, żebym go uwiodła. Renata. Zamierzałam go kokietować, żeby odciągnąć go od niej, ale po tej nocy nie będzie to konieczne. Lepiej, żebyś mnie posłuchała. Wiesz, że intuicja nigdy mnie nie zawodzi. Nie trać czasu na Hieronima. Skup się na jedynym mężczyźnie, który może ci zapewnić najwyższą pozycję w rodzinie Monterrubio. Żałuję, ale nie liczę na mnie Mówię to po raz ostatni. Nigdy nie będę żoną Matthiasa. Nie znamy się, a pani jest dla mnie taka miła. Wiem, co to ból i smutek. Jeśli mama odejdzie, to zostanę sama na świecie. Nie wiem nawet, kim jest mój ojciec. Mama nie ma rodziny. Mam tylko ją. Chciałabym powiedzieć, że tak się nie stanie. Ale o tym decyduje Bóg. Ale dlaczego to ona zapadła na tę straszną chorobę? Ból i choroby są częścią życia, które zawsze kończy się śmiercią. Pani mama żyje? No. Dzięki Bogu. Kocham ją tak jak ty swoją. A w twoim wieku oddawiałam. A potem? Tego samego dnia porwano mi córkę. Szukam jej bezskutecznie od 23 lat. Być może przez te wszystkie lata czuła się osierocona, ale gdziekolwiek jest, zawsze będę jej mamą. Ale ja jestem jej matką, A to co? Część zabawy? Wrzucają ulotki, co tu się dzieje? Będzie spała do rana. Mamo. Jak mam ci powiedzieć, że jesteś umierająca? Nie myślę o tym. Jutro będzie nowy dzień. Nie można tracić nadziei. To jest to ostatnie, co zmieni moją nadzieję. Mama, mama! Trzeba W razie czego będę na korytarzu. Dziękuję. Nawet nie znam pani imienia. Regina. Pani Regina? Dziękuję. Nie wiem jakbym zniosła te wiadomości bez Ciebie. Dziękuję, że jesteś przy mnie, chociaż mnie nie znasz. Już się znamy. Zawsze możesz na mnie liczyć. Renato, co to ma znaczyć? Nie wiem, przysięgam. Jak to nie wiesz? Jesteś na tych strasznych zdjęciach. Domagam się wyjaśnienia. Nigdy nie pozwałam do takich zdjęć. Wiem, że to moja twarz, ale przysięgam, że to nie ja. Więc kto? Twój sobowtór? Jak mogłaś tak nisko upaść? Zhańbiłaś siebie i całą rodzinę. Tak się nie postępuje. Więc jak? Masz jakąś sugestię? Przysięgam, że nigdy tego nie zrobiłam. To podły fotomontaż. Idź do domu, nie. Wyjaśnię wszystkim, że to nieprawda. Ktoś chce mnie zniesławić. Nie pozwolę na to. Do domu, nie. Bądź posłuszna i wejdź do domu. Zawsze odpowiadałam za swoje czyny, ale za tym nie odpowiem, bo jestem niewinna. Matiasie? Wybacz, że zepsułam Cię przyjęcie.